Nad Małym Jeziorkiem przy ulicy Garbuzy w Lidzbarku powstaje amfiteatr. Póki co wykonano wyrównanie terenu, a wkrótce ruszą pozostałe prace. Obiekt ma być gotowy w lipcu.
Jesteśmy na placu budowy Lidzbarskiego Amfiteatru. Jak widać, prace ruszyły ubiegłej jesieni. Teraz tak naprawdę czekamy na ciepły wiosenny czas, aby te prace, aby można było je wznowić. Amfiteatr zostanie uruchomiony w lipcu bieżącego roku. Mamy zaplanowane dwie duże, dwa duże wydarzenia, dwie duże imprezy plenerowe. Mamy taką nadzieję, aby wspólnie rozpocząć w te wakacje, rozpocząć sezon wakacyjny i go również zakończyć właśnie na deskach amfiteatru. Jest on dofinansowany w ramach R P O Warmia i Mazury. Kwota dofinansowania przewyższa dwa miliony złotych i obejmuje także niezbędny sprzęt i wyposażenie Domu Kultury, który będzie ten amfiteatr obsługiwał, który będzie przygotowywał różnego rodzaju wydarzenia.
No to jest dążenie, można powiedzieć finał w przypadku Lidzbarka aktywności w ramach miast Cittaslow. Taki program stworzyliśmy właśnie wykorzystując pieniądze unijne. No i amfiteatr z dużym dofinansowaniem z pewnością jest potrzebny nie tylko mieszkańcom, ale gościom, turystom, bo wiemy, że w Lidzbarku zawsze świętuje się tutaj i Dni Lidzbarka, świętuje się również dożynki, różne okoliczności, jest pięknie plenerowo. Także amfiteatr na pewno wkomponuje się tutaj z taką i oczekiwaną, ale i atrakcją, ale również potrzebą dla mieszkańców, dla gości, dla turystów. Także ja chcę pogratulować panu burmistrzowi, samorządowi, że jest konsekwentny, ma plan, zdobywa pieniądze unijne, realizuje projekty tak, żeby rozwijać miasto i cały region.
To jest spełnienie jednego z moich marzeń. Zawsze uważaliśmy, że czegoś na, na naszym jeziorze brakuje. Brakowało takiego letniego, letniej sceny, letniego miejsca, gdzie koła gospodyń wiejskich, nasi lokalni artyści mogliby bez problemów tak naprawdę zaprezentować się i już te wakacje będą mieli ku temu najlepsze miejsce i mam nadzieję, że będziemy mogli ich wspólnie podziwiać.
My oczywiście dysponujemy środkami, programami unijnymi, ale potrzebujemy partnerów, partnerów odpowiedzialnych, partnerów, którzy realizują swoją strategię rozwoju. I Lidzbark jest przykładem takiego właśnie partnerstwa. Nie tylko kwestie infrastruktury drogowej, obiektów publicznych, Ale również te atrakcje turystyczne, w tym przypadku amfiteatr z pewnością jest oczekiwany, bo każde miasto potrzebuje też takiego miejsca, gdzie można rozwijać tą szeroką, powszechną kulturę, spotykać się, integrować. Jak władze po prostu zaplanowały i realizują to, z pewnością żyją też w dobrym partnerstwie, nie tylko międzysamorządowym, ale tu lokalnym, z mieszkańcami. Gratuluję.
Na inwestycje gmina pozyskała ponad dwa miliony złotych ze środków Cittaslow z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia Mazury.
To co, tutaj stajemy, tak?
Tak, tak myślę, że...